Chcesz widzieć cuda, uzdrowienia? Chcesz odnosić wielki sukces? Być lubianym, znanym, rozpoznawalnym. To wszystko w imię Jezusa Chrystusa? Chcesz mieć mikrofon i głosić Ewangelię? Może studia teologiczne? To nie jest złe, jak masz czyste serce. Ale większość z ludzi na świecie chce tego, bo są pyszni. Nie są dobrymi ludźmi. Jak poznać dobrego człowieka? Dobrego człowieka poznamy po jego czynach, po jego owocach, po tym, jak zachowuje się w stosunku do innych ludzi, jak z nimi rozmawia, jak ich szanuje. Czy jesteś jak Jezus? Czy masz dobre serce? Od tego się zaczyna. Od uniżenia. I to nie jest komfortowe. To wcale nie jest komfortowe. Ale wiesz, co jest gorsze? Życie w kłamstwie. W pięknym, kolorowym świecie. W bogactwie. W kłamstwie, w którym ty myślisz, że jesteś lepszy od innych. Bo może masz coś więcej. Ale w sercu masz gnój. Brud. Tylko Jezus może ci pomóc. Prawdziwe poznanie z Nim. Żal za grzechy. Naprawdę żal za grzechy. Z głębi twojego serca. Żałować. I poznanie prawdy, przyjęcie tej prawdy. Pragnienie Jego, ale nie pragnienie Jezusa, Boga żywego, dlatego, że my chcemy czegoś. Że ja chcę zobaczyć cud, ja chcę zobaczyć uzdrowienie, chcę zobaczyć przebudzenie, chcę zobaczyć, jak ludzie upadają i dzieją się rzeczy, które mogą się dziać, oczywiście. Ale po co? Jak to wszystko chodzi o miłość? Pierwszy list do Koryntian 13. Wiara, nadzieja i miłość. Z tych wszystkich największa jest miłość. Co z tego? Co z tego, że będą się różne rzeczy działy na zewnątrz? To nie ma żadnego znaczenia. Jakim ty jesteś człowiekiem?